Cześć, witajcie, Marcin Gruszczyński z Mikado Fishing Team. Słuchajcie, przy okazji pobytu nad morzem połowiliśmy sobie dzisiaj trochę belon, bo to maj, ale nie zapomnieliśmy o tym, żeby zabrać sprzęt do innych metod połowu, choćby po to, żeby przeprowadzić mały ekstremalny teścik naszego nowego kija Katsudo Slim Method Feeder. W ręku trzymam e, wędkę o długości trzysta pięć centymetrów. Jej ciężar wyrzutowy e, opisany jest jako do dziewięćdziesięciu gramów. E, no i słuchajcie, jak ekstremalny test, to ekstremalny test. Postanowimy rzucić tym kijem, pilkerem, który waży, uwaga, dwieście gram. W tym celu zapnę pilkera dwustogramowego na Mikado Snapa. Pogoda ekstremalna, testy też ekstremalne. Zobaczymy, czy wytrzyma wędka takie obciążenie. Ponad dwukrotnie przekroczony ciężar wyrzutowy. Jak widać, wędka wytrzymała. Dla potwierdzenia jeszcze jeden rzut. Rzut wędką Katsudo Slim Method Feeder do dziewięćdziesięciu gramów mamy już za sobą. No to przetestujemy teraz Katsudo Slim Feedera o długości trzysta sześćdziesiąt centymetrów, również opisanego do dziewięćdziesięciu gramów. I tak jak poprzednio, inny pilker, również w gramaturze dwustugramowej, wyląduje na agrafce Mikado Snap. No i zapraszam na kolejny test. Chodźcie! Ekstremalne warunki, bardzo duży wiatr z północnego wschodu. Dla potwierdzenia Katsudo Slim Feeder trzysta sześćdziesiąt długości z pilkerem dwieście gram.
Coś nie wytrzyma, ale powiem wam szczerze, że najbardziej obawiam się o swój palec, bo nie mam nakładki, nie ma tu przyponu strzałowego, więc cienka plecionka, dwunastka, zero dwanaście średnica, pewnie nie da rady, ale spróbuję coś zniszczyć. Może się uda. Palec cały, plecionka wytrzymała, a wędka bez zarzutu posłała na pięćdziesiąt metrów dwustugramowy pilker. No może czterdzieści pięć, nie wiem. Pozwolicie, że rzucę sobie na maksa jeszcze raz, to duża przyjemność. Zakochałem się w tej wędce. Wymieniam wszystkie feedery na Katsudo. Super wędka! W rodzinie Katsudo Slim Method, Method Feeder są trzy wędki. Teraz przetestujemy długość trzy trzydzieści. Wszystkie są do dziewięćdziesięciu gramów. Założymy sobie pilker również dwieście gram i spróbujemy połamać ten. Bez problemu. Ta wędka również nosi takie duże obciążenia na długie dystanse. Polecam Wam naprawdę całą rodzinę wędek Katsudo, Method Feeder i Feeder Slim.